Chyba czegoś nie rozumiem.
Farimba, Garrison pomiędzy krowami. Coś, tak, coś...
Obawiam się, że to jest misklik. I to tragiczny misklik.
Może to być misklik.
To tragiczny, tragiczny misklik.
No.
Fatalny misklik.
Znaczy, wiesz co? <laughs>
Na pewno to jest misklik. Nie wierzę, że nie może być inaczej.
No, no, no,
Nie może być inaczej. To, to jest misklik. To jest misklik na pewno.
no.
Ojeju. Ojeju.
Tak, no i będzie, no tak, no bo Sofy robi, Sofy robi, tak? I będzie ząg, postawi Farimbę i będzie ząg.
O, ojeju.
Nie, Kaubum bardzo dobrze rozegrany, ale, yy, ale zły landmark.
No i ten kałbun daje sześćset, sześćset dochodu.
No ciekawe, czy teraz kliknie i powie, o Jezu. No.
sześćset dochodu daje ten kałbun.
Tak, czy, czy jest, czy jest facepalm?
pięćset.
No.